Cześć moi drodzy, z tej strony Marcin. Nadchodzą kolejne testy obudowy na moim kanale. Tym razem będzie to pierwsza obudowa od firmy BitFenix, obudowa Aegis, niewielka do płyt micro ATX i mini ITX, ale wykonana naprawdę ciekawie, wyglądająca ciekawie. Za chwilkę ją rozpakujemy, a ceny macie w opisie filmu. Zapraszam do oglądania. Zapraszam także na portal wavepc.pl, gdzie znajdziecie wiele testów, poradników i aktualności ze świata IT. Przede wszystkim macie tutaj mnóstwo moich recenzji. Pamiętajcie, www.wavepc.pl. Warto wejść. Dobrze, moi drodzy, przed nami obudowa BitFenix Aegis. Powiem Wam, że na stronie producenta wygląda bardzo fajnie, kilka kolorów. Ja tutaj wybrałem czerwoną do testu, więc <laughs> zobaczymy za chwilkę, czy to będzie robiło aż takie wrażenie jak na stronie producenta. Mamy tutaj specyfikację, samą wizualizację tej obudowy. Może pomieścić chłodnicę o wielkości 240 na 200 mm. BitFenix Icon, jakiś programowany wyświetlacz, brzmi ciekawie. Tutaj nawet 350 mm chłodnice. Mamy też wizualizację tego, co jest w zestawie, logo producenta. Rzut okiem na parametry. Tak więc, moi drodzy, mamy kolory, wymiary, kompatybilność z płytami mini ITX i micro ATX, czyli pełnego ATX-a tutaj już nie wsadzimy, natomiast ja mam micro ATX-y, nie będzie z tym problemu. Nie ma zatok 5,25 cala, są za to 4 zatoki 3,5, 4 zatoki 2,5 cala. Chłodzenie na froncie, na tyle na górze, czyli możliwości instalacji, co jest w zestawie, zobaczymy za chwilkę. Sloty PCI, czyli śledzie tak zwane, będzie 5 sztuk i power supply, oczywiście zasilacze typu ATX. Od drugiej strony też obrazek i z kolejnego boku oznaczenie koloru, czy kolorowa, czy wersja core. Dobra, podstawy wiemy, teraz czas ją rozpakować, nie mogę się doczekać wręcz. Ok, zobaczcie, czerwień już przebija. Zdejmujemy styropian. Padła też instrukcja do tej obudowy. No, bardzo ładnie zrobiona, bym powiedział, wszystko świetnie tutaj wydaje się być wytłumaczone, co jak montować. Pozbywamy się folii i powiem Wam, że robi się po prostu coraz ciekawiej. Tu folia jest, jeszcze dużo folii jest na samej obudowie, ponieważ mamy błyszczące elementy tutaj. Niestety, ja osobiście nie przepadam, no ale jak to jest wyczyszczone, wygląda super po prostu. Piękny czarny panel. Od góry spójrzcie, co mamy. Lakier taki, że samochodowy, prawie że. Zobaczcie. Mamy filtry tutaj.
Aha, to jest tylko na zaczask, ok, więc starczy. A, to tak działa, zobaczcie. Naciskamy, wyskakuje. Bardzo fajnie. No i co tu mamy? To będzie włącznik, będzie reset, a tutaj zobaczymy, co nam odpala. Mam oczywiście wejście słuchawkowe, mikrofonowe, dwa porty USB 3.0, rzecz bardzo przydatna. I sama obudowa, moi drodzy, jest naprawdę niewielka, kompaktowa i ten czerwony kolor, powiem Wam, że na mnie robi wrażenie. Bok obudowy mamy okno, jeszcze tą folię sobie zostawię, przepusty na rurki chłodzenia wodnego, wentylator 120, z tego co widzę, 5 śledzi, faktycznie PCI, miejsce na zasilacz na płytę główną, a drugi panel jest pełny. Tutaj widzę taką małą niedoróbkę na panelu, troszeczkę zabrakło farby lub jakiś odprysk. No cóż, takie rzeczy się zdarzają. Moi drodzy, od spodu zobaczcie, duży filtr przeciwkurzowy na cały spód. Warto to było zobaczyć. Z tego co widzę, zobaczcie, mamy tutaj wkręt, więc cała ta góra, ten górny panel też jest zdejmowana, żeby się do tego dostać. Zdejmujemy panel z oknem i cóż my tutaj mamy? Zobaczmy. Zobaczcie, tutaj mamy miejsce na 3,5 calówki, na 2,5 cala, jak dobrze widzę. Na dole mamy też klatkę. Mamy tutaj akcesoria, mamy wszystkie przewody pospinane. Molex, czyli jakiś kontroler obrotów prawdopodobnie tutaj będzie. Z tego co widzę na 4 wentylatory, bo mamy tutaj 4 gniazdka. Sprawdzimy to sobie. Jeden wentylator w zestawie Bitfenixa, natomiast opcjonalnie możemy ich tutaj mieć więcej. Miejsce na zasilacz jest osłonięte, tak więc samego zasilacza jakby nie będziemy widzieć. O, właśnie. Mamy na tym logo Bitfenixa. Mamy przepusty na porządkowanie okablowania. Takie nie za duże, ale mamy duży otwór na backplate. Więc powiem Wam, że wygląda to ciekawie. Odkręciłem górny panel. Możemy się go tutaj pozbyć, żeby zamocować wentylatory. Akurat kabelki są popodpinane, więc całego nie wyjmę. Natomiast jest taka możliwość tego zdjęcia sobie do montażu wentylatorów chociażby. Więc fajnie pomyślane. Powiem Wam, że tą obudowę będę miał zamiar troszeczkę zmodować, ponieważ BitFenix też dosłał tutaj trzy dodatkowe wentylatory, więc tym kontrolerem obrotów będzie można się pobawić i są też jakieś taśmy LED magnetyczne, więc też zobaczymy. Natomiast widzę chyba tutaj kolejne niedoróbki po obu stronach, takie jakby tutaj rysy czy pęknięcia na tym plastiku. No ale dobrze, nie jest to znowu aż tak droga obudowa. Podoba mi się to przede wszystkim, że jest tak kompaktowa. Mój komputer tutaj wszedł bez problemu, jest też dość lekka.
Jeszcze zdejmiemy drugi panel. I moi drodzy, jeszcze dwie, w sumie trzy rzeczy. Tak, zdjąłem drugi panel. Nie mamy tutaj co prawda za dużo tego miejsca na przewody, więc jak mamy grube przewody od zasilacza, to może tutaj być problem. Trzeba będzie puścić bardziej koło siebie niż na sobie, bo nie ma tego miejsca za dużo. Zdejmujemy przedni panel, też mam tutaj podłączony przewód, więc mamy faktycznie jakiś wyświetlacz ukryty, więc jak tą obudowę zamocuję, to będę widział. Z przodu też nie wiem, czy widzicie, tutaj jest filtr przeciwkurzowy. O, właśnie pokażę Wam, tak to wygląda, więc bardzo ładnie mamy filtrowaną górę, dół obudowy oraz front. Na froncie też miejsce na wentylatory dodatkowe, więc prawdopodobnie sobie tutaj te dodatkowe wentylatory od Bitfenixa też zamontuję. Obudowa na klik wskakuje. I ostatnia w sumie rzecz, panel, który zdjąłem, powiem Wam, że jest dość sztywny, o dziwo. Podejrzewam, że w obudowie tak lekkiej, tak niewielkiej ten panel będzie bardziej nam falować, natomiast nie jest źle. Ogólnie co do grubości blach, no moi drodzy, nie ma tutaj szału, że tak powiem. Plastiki są też takiej jakości, powiedzmy dobrej, ale nie rzucającej na kolana. Natomiast zobaczymy, jak ta obudowa wyjdzie w testach. Może być naprawdę ciekawie. Na dzisiaj dziękuję Wam za uwagę. Pamiętajcie, jej cenę sprawdzicie w opisie filmu. Pozdrawiam Was, cześć!